Ja to najbardziej do Meksyku bym chciała. Nosiłabym sombrero i całymi dniami piła tequilę.
A byłaś tam kiedyś?
Jeszcze nie, ale dużo czytam.
Mnie to, wiecie, jednak najbardziej zawsze Francja ciągnęła. Ja nie wiem, tam jest coś takiego.
Wieża Eiffla.
Tak, Sylwia. Brawo. To w Paryżu. Mnie jednak bardziej, ja bym celował gdzieś tam na południe, nie wiem, Marsylia na przykład, coś takiego. A ty, Sylwia?
Najbardziej to bym w Anglii chciała. Jak kumpela ode mnie z bloku, Ruda Gośka. Wyjechała dziewczyna 5 lat temu z jedną torbą, urządziła się raz, dwa, ostatnio to nawet samochód sobie sprawiła.
Ładnie.
A to wszystko wiecie czemu?
No.
No bo tam podobno nie płaci się składek.
Gdzie?
No w Anglii.
Ale oczywiście, że się płaci. No tak jak wszędzie w Anglii również płaci się składki.
To czemu Gośka nie płaciła?
A zgadnij.
Nie wiem.
Bo pracowała na czarno?
Jezu! A może ona nie wiedziała, że tam się płaci?
Jak nie wiedziała? U nas się płaci, w Anglii się płaci, w każdym innym cywilizowanym kraju też się płaci.
Dzwonię do niej. Halo? Gośka? Słuchaj, jest sprawa.
W Anglii się nie płaci.
Nie, w Anglii się nie płaci.